Nasze materiały napędza Ceneo kropka p l, największa porównywarka cen gier.
arhn dot E U.
Witam was, witam, najwspanialsi z widzów oglądających rozpakowanie arcade bloków. Ja nazywam się Dark Archon, a przed nami rozpakowanie kolejnej paczki z tego kanadyjskiego cyklu. Zobaczmy, co znajduje się wewnątrz w tym miesiącu. Uwaga, uwaga, jedziemy. Tadam! Znowu coś z Tetrisa, o o. Zobaczmy, od tej strony, co to? Coś z Zeldy? Eee, wygląda jak koszulka z Zeldy. Zobaczmy. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa, ale wygląda to jak to, to o, oko takie z, z okaryny, czy, czy, czy tam z, z maski Majory, ale może się mylę, bo nie jestem specjalistą w tej dziedzinie. W każdym razie, oceniając sam nadruk, wygląda ładnie, dziwna kolorystyka, taka niebieska z żółtym. Nie kojarzy mi się to jakoś szczególnie z Zeldą, no może z Wind Wakerem, no ale powiedzmy, jest ładna. Mm, nadruk w porządku. Jak zawsze jest to koszulka z Shirt Puncha, więc jest to taki, taka przeciętna jakość koszulki, nie jest jakoś szczególnie słaba, nie jest jakoś szczególnie fantastyczna. Bardzo neutralny nadruk przede wszystkim, więc nawet jak ktoś nie wie, z czego to jest, to nie będzie mu przeszkadzało noszenie, więc powiedzmy, że jest w porządku. Zresztą sam nie jestem pewien, czy to jest na sto procent z Zeldy. Co tu mamy? K'NEX, Collect All Seven. Figurka z Mariana. Firmy K'NEX, seria siódma. Da się to jakoś łatwo otworzyć? Chyba trzeba brać nożyczki, nie szkodzi. <laughs> Nożyczki. Wow, Bowser nam się trafił, fajnie. Bowser jest akur-, akurat taką wdzięczną postacią do figurkowania, bo ma dużo detali. Jak jest zrobiony fajnie, to jest zrobiony fajnie. Oczywiście K'NEX to są takie klocki w, w stylu nie Lego, więc i figurka jest taka w stylu nie Lego. W sumie całkiem spoko pod względem artykulacji. Przyjrzyjmy mu się bliżej. Wyginają mu się ręce, dłonie, nogi. Chyba obraca mu się też cały tułów lekko. Mimo że, że ma... Aha, bo tu ma wielką... Aha, można go rozłożyć na kawałki oczywiście. Tutaj go gumka trzyma w całości, żeby w pudełku się... Sorry, żeby się w pudełku nie rozpadł. Więc o, tak on mniej więcej wygląda, ten Bowser. Wszystko w porządku z nim. Taka pierdółka. Nie wiem, czy to akurat na moją półkę, bo jestem chyba trochę za stary, żeby trzymać takie klocki na, na, na półce. Rzekł gość, który trzyma wszystkie gierkowe rzeczy na półce, ale w porządku ten Bowser.
Boję się, że się rozsypie co chwilę, bo tak mu wszystko lata, ale w sumie się nic nie rozsypuje, więc jest w porządku. Dobra, już zauważyłem, więc muszę wyciągnąć. Patrzmy, patrzmy. Klasyczny kontroler na U S B, plug and play U S B, sześć, sześć stóp kabla, to jest trochę ponad metr bodajże, półtora metra, jakoś tak. Heavy duty, H D, okej. P C T i Maki, wow. Jeśli jakość jest fajna, to będzie to jeden z ciekawszych przedmiotów z Arcade Blocka. Kontroler na U S B do P C-ów, do gier retro. Fajny, mam nadzieję, że jest kompatybilny z... Dobra, wyciągnę go tak, bo nie chce mi się rozwalać tego pudełka. Oczywiście inspirowany Super Nintendo, to nie ulega wątpliwości. Kontrolery z Super Nintendo są z natury dość wygodne, mam nadzieję, że z tym jest tak samo. Mm, jest całkiem w porządku. Grałem na gorszych. Przyciski wciskają się w całkiem całkiem. A i B są wypukłe, X i Y są wklęsłe z jakiegoś powodu. Krzyżak jest ok, select i start dość twardy, ale to nie problem. I dziwnie głęboko wciskające się bumpery, ale to też nie jakaś wielka przeszkoda. Mam wrażenie, że, że w stosunku do oryginalnego kontrolera te przyciski są jakoś tak trochę przesunięte, jakoś tak delikatnie, nienaturalnie mi się to wydaje i sam joystick jest delikatnie wypukły, znaczy kontroler, nie wiem, czy to widać tutaj, ale jest delikatnie wypukły, a nie płaski, co też wpływa na wrażenia dotykowe troszkę inaczej, ale nie jest tragiczny. Bardzo fajny dodatek moim zdaniem. Taki kontroler w stylu Super Nintendo do P C-ów. Bardzo fajna sprawa dla retrofanów. To coraz częściej te arcade bloki widzę celują w retro zamiast we współczesne gry. To powiedziawszy, zupełnie coś, co, <laughs> co nie, nie wpasowuje się w ten koncept. Five Nights at Freddy's. Figurka. Boże, to już do tego doszło, że Five Nights at Freddy's ma już własne figurki. Bardzo specyficzna seria dla bardzo specyficznej grupy graczy. Nie oceniam. Każdy gra w to, co lubi. To jest piękno gier wideo, że jest to rozrywka dla każdego i każdy znajdzie tam coś dla siebie. Five Nights at Freddy's Vinyl Figure. Ech, nie znam niestety imion większości postaci. Wyglądają przerażająco, czyli tak jak powinny. Ciekawe, czy ich rzeczywiste wersje również. <laughs> Uwaga, uwaga. Cóż za misio będzie w środku. No to to masę pracy musieli włożyć w przygotowanie tej figurki najwyraźniej. Trafiliśmy na rzadką figurkę płaczącego czegoś, co wygląda jak, jak postać z The Binding of Isaac. No takie, takie mieć szczęście to jak mieć pecha, bo szczerze <laughs> mówiąc mi się w ogóle to nie podoba. Takie, takie mizerne to to biały ludzik z, z niebieskimi kreskami. Jedna z najrzadszych figurek w paczce. No nic. Jest jak jest. Przynajmniej jakościowo jest fajna. Ładnie rysowana. Jest to taka, taka lekko gumowa tekstura pod spodem. A, jest okej. Co tu mamy? Coś z Tetrisa. Tim, piririm, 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 pirim, pim, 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 pim. Heat Changing Mug, bo dawno żeśmy nie mieli kubka oczywiście. Więc mamy kubek zmieniający temperaturę. Nie, nie zmienia temperatury, zmienia nadruk pod wpływem temperatury, panie Archoncie. No dobra, mamy tutaj tetrisową partyjkę, napis Tetris po środku i rzekomo pod wpływem temperatury się ten nadruk zmienia, co zaraz przetestujemy oczywiście osobno. Stare te kubki, dwa tysiące jedenasty jest data na nim, no ale Tetris jest ponadczasowy. Nawet jeżeli wietrzą magazyny, to nikt się chyba nie obrazi, szczególnie gdy jest fanem retro, za kubek z Tetrisa. Dobra, zobaczmy w takim razie, czy ta koszulka faktycznie była z Zeldy. The Eye of Truth, tak, z Zeldy, dobra. To jednak spokojnie, już wiem jak się nazywa, Oko Prawdy. Podoba mi się ten kontroler, fajna ta paczka nawet. Yy, kontroler jest spoko, kubek jest spoko, <laughs> już sporo tych kubków ostatnio. Yy, koszulka jest ok, podoba mi się to, że ma taki dość neutralny nadruk, więc nawet jeżeli kogoś nie interesuje Zelda, to może ją nosić. Bowser to była taka popierdółka, dodatek moim zdaniem. No i ta figureczka też. Ale moim zdaniem taki zestaw nawet dla kogoś na pre- prezent super moim zdaniem. Za dużo mówię moim zdaniem, więc moim zdaniem czas, żebyśmy skończyli dzisiejszy materiał. Dajcie mi znać jak zwykle w ankiecie w prawym górnym rogu ekranu, co myślicie o paczce, a ja na razie żegnam się z wami i zobaczymy się wkrótce w rozpakowaniu kolejnego Indie Boxa. Trzymajcie się ciepło, miłego popołudnia, wieczoru bądź ranka, w zależności kiedy oglądacie. Pa, pa!